Witam Was serdecznie. Co bym chciała powiedzieć, kochani? Właśnie widzicie, jest most. Ja jestem na moście. I tak jest w życiu naszym. Jesteśmy gdzieś tam po jednej stronie. I żebyśmy mogli przejść na drugą stronę, musimy odnaleźć ten przysłowiowy most. Jeżeli go odnajdziemy, przejdziemy na drugą stronę i zmienimy swoje życie. Co może być tym mostem? Wszystko. Wybaczenie, zapomnienie, zrozumienie, pokochanie, zostawienie tego wszystkiego w tyle, co nazbieraliśmy. Bo zobaczcie, ten most jest taki kruchy. I czasami, jakbyście chcieli zabrać wszystko z całego życia, most by się zawalił. Więc zostawiamy wszystko na brzegu. Idziemy, tak? Idziemy przez most. No właśnie. I z czym idziemy przez ten most? Z niczym. Wszystko zostawiamy. Aby mieć pewność, że nasz most nie zawali się, tak? Bo na drugą stronę, jeżeli przejdziemy, tam nie potrzebujemy tego wszystkiego, co mieliśmy do tej pory, bo tam czeka coś cudownego. Tam czekają nowe rzeczy, nowe doświadczenia. Wszystko nowe. Więc to, co stare, nie potrzebujecie. Naprawdę nie potrzebujecie już tego do niczego. Zabierzcie tylko doświadczenia z tego wszystkiego, co przeżyliście, bo doświadczenia pomogą Wam w dalszej drodze. No to ja Was kocham. I zaraz Wam pokażę jeszcze tutaj wodę. Tam jakieś kaczuszki, widzę, pływają. Sekundkę musicie poczekać, bo ja sobie tak przywiązuję ten aparat. O, taka malusieńka kaczuszka płynęła sobie, tak? Zaraz Wam pokażę.
No, ja oczywiście sobie spaceruję, delektuję się. O, zaraz wam pokażę kaczuszki. Jakie są piękne, tylko muszę je chwycić, bo nie mogę ich znaleźć. O, są. Zobaczcie. Malusieńkie z mamą sobie płyną. Ja właśnie takie widoki mam. I słoneczko, i wodę, i wiaterek powiewa. Cudne, co? <laughs> No jak nie kochać te zwierzaczki nasze i ptactwo i to wszystko, jak to jest takie kochane. O, <laughs> jak fajnie nura sobie dała. Super, co? Uczy chyba mama swoje dzieci, <laughs> jak można nurkować. Ale fajne. <laughs> Ale ja mam fajne widoki. Pięknie, co? I tu sobie tak szumi woda. O, właśnie tutaj. I tam wam pokazywałam wczoraj, zobaczcie, to jest to taka jak na wysepce. Drzewo rośnie. Cudownie, co, kochani? A ten wiatr, który tak właśnie mnie tu łaskocze, jest taki kochany. Cudowny. No i tam jest plac zabaw. A ja sobie stoję na moście, którym już przeszłam na drugą stronę. Ja dawno odnalazłam swój most. Zostawiłam bagaże. Tak jak wam wcześniej wspomniałam, zabrałam wszystkie doświadczenia i jest mi leciutko. Jedyny bagaż, który mam, to jest podręczny, który mam aparat teraz, coś do picia, torebkę. O, szukam kaczuszki, bo tu płynie, ale nie mogę jej znaleźć. Pod słoneczko, no gdzie ona jest? Ona sobie płynie, ja jej nie mogę załapać. A jest. No, chciałam wam zbliżenie zrobić. No, znowu kaczuszka płynie. Zobaczcie sobie kaczuszkę. Ona jest też wolna, beztroska. Zobaczcie, jak ona się cieszy. Ona żyje chwilą, tak? Żyjmy i my taką chwilą, jak ta kaczuszka. Płyńmy sobie przez życie z lekkością, nie pod prąd. No. To ja was tak kocham. Oczywiście, jak zawsze, kocham wszystkich nowych, bo już mnóstwo osób do mnie teraz przybyło, więc jeszcze nie wszyscy wiedzą, że ja mam te swoje filmiki. Dlatego zapraszam, przypominam, to jest jeden kanał, nie wiem co będę nagrywać, a drugi mam Założony, tam mam jeszcze niewiele filmików, bo jakoś tutaj zawsze więcej umieszczam, bo tam postanowiłam, że będę takie krótsze przemyślenia, ale zawsze włączę <laughs> aparat, to moje przemyślenia nie są krótkie, rozgadam się oczywiście, więc umieszczam tradycyjnie tutaj na tym kanale, ale także zapraszam, nie wiem, co będę nagrywać. Oj Boże, sorki, nie wiem, co będę nagrywać, to jest to, a drugi Magia Miłości. No jeszcze blog mam, Światło Miłości. I wszystko mam o miłości, i serce mam pełne miłości. I sama jestem miłością. Jeśli komuś brakuje, to proszę mi dać tylko znak, a ja poślę dużo, dużo miłości. Więc już ślę do Ciebie, kochany, jak mnie oglądasz, czy kochana, dużo, dużo miłości. Kocham Cię.